Dzień dobry, ja nazywam się Ernest Pytlarczyk, jestem głównym ekonomistą B R E Banku i mam przyjemność zainaugurować serię komentarzy rynkowych przygotowywanych przez ekspertów B R E Banku.
Paweł Bogusz, wiceprezes B R E Wealth Management. Witam Państwa serdecznie w pierwszym z serii naszych komentarzy rynkowych.
Jesteśmy w pierwszej w tym roku fazie prawdziwej awersji do ryzyka, to jest spowodowane wydarzeniami na Cyprze. Problem jest oczywiście tych faz taki, że duża niepewność, dużo zależy od decydentów politycznych, jak to przełożymy na sytuację rynkową, a więc większa awersja do ryzyka, ryzy-, ryzykowne aktywa pod presją, a więc większy potencjał na korektę na rynku akcji. Bardzo dobrze powinny sobie radzić obligacje krajów bezpiecznych, a więc Niemcy, ale również te obligacje polskie, które my jesteśmy uważani jako taki prawie bezpieczny kraj w tym ujęciu europejskim. Presja na waluty krajów rozwijających się, a więc presja na złotego. Ta presja powinna zostać zwiększona poprzez większe oczekiwania na obniżki stóp, na obniżki stóp w Polsce, a więc nie przesadzajmy, że złoty się jakoś nie wiadomo ile osłabi, ale to do cztery, pod cztery dwadzieścia może podejść. To, co wydaje nam się takim w dłuższym horyzoncie, a więc kilkumiesięcznym ciekawe, to są polskie obligacje, tym bardziej, że ryzyko kolejnej obniżki stóp procentowej jest znaczne. Obl-, jeżeli chodzi o lokaty, one są już nisko oprocentowane, ale będą jeszcze niżej.
Krótkoterminowo rynki zdecydowanie znajdują się pod wpływem sytuacji na Cyprze, czyli bezprecedensowej decyzji o konfiskacie części lokat. Rynki obawiają się tego typu zachowania, a właściwie dublowania go w kolejnych krajach. W związku z tym następuje pewna, a krótkoterminowa, mam nadzieję, awersja do aktywów bardziej ryzykownych. Tym niemniej trzeba pamiętać, że jesteśmy w tej chwili jako Polska w pewnej korekcie wzrostów, z którymi mieliśmy do czynienia w końcówce zeszłego roku. Mam nadzieję, że ta korekta wkrótce się zakończy, czego wsparciem będą spadające stopy procentowe na lokatach i poszukiwanie bardziej dochodowych aktywów przez deponariuszy.
Dziękuję za uwagę.
Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku naszych komentarzy rynkowych.